Hejka, dzisiaj tutorial na ładne wretło. Jak dla mnie ładne, no. Poczekaj. Dobra, mamy już zdjęcie. To teraz tutaj. I dajemy to bardziej takie. Wiem, ja robię dziwną trak. Jak zrobię je brzydkie. Ale no trudno. Tutaj. Dobra. Mamy już tą wyciętą kartonik. Prawie wyciętą. Dobra. I mamy, dajemy ją tutaj. I na przykład dajemy kartonik. Okej. Kartonik. Ten. Nie, a ten mi się nie podoba. Okej. Tutaj mamy klej. Nie pytajcie jak, ale mam. Kartonik. Okej. Mam. Więc tutaj bierzemy. Dajemy. Kartonik, ale taką małą. Dobra, mam tu jeszcze taką w kartonie. O matko, kartonik z przyciskiem. Tu jest nawet. Dobra, to. Okej. I serduszko. A ma serduszko.
Red. Aha, nie. Po polsku. Cer. Ne. O, mam. Po polsku. Dobra. Takie coś. A dobra, nie. Nie, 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 nie. Dobra, wisienki. Wisienki. Dobra, jest taka. No, za ładna, ale jest. Dobra, tak. No chyba się nagrywa. No dobra. No to też takie dam. Tutaj jej napis włożę. Dobra, i to jest moje profilowe. No. Dobra. To będzie tyle w tym odcinku. Pa, pa.